Cześć wszystkim, z tej strony G R Marchocice, zapraszam na film. Cześć rolniczki i rolnicy. Mianowicie mówię, nagram wam jeszcze jeden odcinek z pszenżyta jak koszę, bo du dużo odmian mówiłem, że nie siałem w tym roku. Więc coś żyto i pszenżyto. Przejechał kombajn, największe pola to mam pszenżyta. Kombajn przejechał je, je, jeden przejazd i już praktycznie pełny bizon, więc naprawdę sypie pszenżyto w tym roku. I co tutaj mogę jeszcze powiedzieć? Nie, nie żałowałem na żadne pole nawozów w pszenżycie. Na chwasty było chyba dwa razy pryskane, więc... Więc no... Już mam siedemdziesiąt parę tysięcy, zobaczymy. Zobaczymy, ile z pszenżyta będzie, bo będę musiał na kilka zestawów jeździć. Nie no, no jeden zestaw, ale to tam zostawię i pojadę po tamte maszyny. Co tam u was, widzowie? Pewnie wszyscy zdrowi. Musimy się trzymać w tych ciężkich czasach, wszyscy razem. Ale dobra. Y, jutro praktyki mam, ale to nie gadajmy o tym. No co? Mianowicie następny zakup, który planuję, to jest talerzóweczka. trzy metry. Na chwilę obecną wszystkie trzy metrówki pod masę ja kupuję. Bo nie no, nie, nie boję się, żeby uciągnął cztery metry, bo uciągnąłby, ale po co go tak katować? A tak to sobie spokojnie zrobimy. Kierownicę niedługo podpinam, więc będzie naprawdę się działo, elegancko będzie. Widzicie, widzicie sami, ile pszenżyta. Kombajn już jest jak ty, no. Widzicie, jeden przejazd niecały i już jest pełny. Będą robione ścieżki, no. Nie no, to w sumie są ścieżki, więc. Tylko do niektórych pól nie ma, więc.
Tak, przyorałem trochę w niektórych polach i będzie. Tu widzicie, tutaj jest poprawiona. Może nie jakoś idealnie, ważne, żeby była, więc czekajcie chwilę, może się rękę podrapać, o dobra. Także widzicie, widzowie, tak, tak, tak sobie gram. Więc no. Widzicie. Naprawdę pszenżyto w tym roku się udało. Udało się, udało. Czekajcie, ja sobie ten zestaw tutaj położę. I jadę po drugi. Stój. Lecimy po drugi zestaw. Więc widzicie. Widzicie, widzowie. Ciężko, ciężko praca. Nowy nabytek już tyle dostaje. Tak, myślimy o jakichś nabytkach jeszcze, ale... Tak, pewnie bym... Na razie...
Lepiej, żebym miał czym wozić. No będę miał to. Tylko odebrać to trzeba. Mianowicie dużo osób się pewnie zapyta, przecież te, ten ciapak był. Mm. Mianowicie tak, był żółty i inne kolory podzespołów miał i obciążników i nie miał kabiny. Postanowiłem zrobić mu kapitalny remont i tak dostawał mocno po dupie ten ciągnik, więc postanowiłem, że mu i szybciej zrobię ten remont, żeby pan, e, korbowody bokiem nie wyszły, czy jak to się mówi. Ale naprawdę ja z początku myślałem, że, że wał wyleci, nie? Się okazało, że wał tylko poszedł do szlifu. Do pierwszego szlifu, więc panewki wymieniłem. Obciążniki wymieniliśmy na trochę nowsze, koła trochę nowsze. Kolory trochę mogę wam pokazać, jak to tak wygląda. Widzicie? Tak tutaj to wygląda. Czekajcie, zgaszę go. Czarne, czarne, czarny zrobiłem. Przynajmniej lepiej to wygląda. Na razie się nie chce farba ściągać, tyle przepracowałem. Na razie się ta żółta, czerwona farba nie ściąga, więc jest w porządku. Lepiej chyba pomalowany, czy co? Nie wiem. Może kabina chroni, dobra, nie wiem. Więc dobra, wchodzimy do Maseja. Wchodzimy sobie do Maseja. Palimy maszynę. A, ona już była zapalona, okej.
Tak, tam to, że to kawałek, że to będzie poprawione. No chyba. No widzicie. Zaraz pojadę sprzedać, bo już kolejna przyczepa zaraz będzie pełna. Widzicie jak jest, no. Widzowie. Tyle przejazdu i znowu kombajn pełny. No Jezus Maria, naprawdę sypie zboże. Zastanawiamy się, czy by tej łąki obok nie, nie zrobić też w pole. Chyba tak zrobimy. Będzie naprawdę fest ogromne pole. E, możecie pisać w komentarzach, czy mam sobie e, tą łąkę obok kupić i też zrobić pole, czy nie robić takiego wielkiego pola. Bo ja bym kupił tą łąkę i bym porał Masejem. Znaczy skiby, co prawda, no ale Masej by dał sobie radę. No ja mam, będę miał jeszcze dużo hektarów tej łąki, tu hektar, tam jeszcze pięć hektarów łąki. Spokojnie. Więc tu ile jest? Dwa hektary, więc jeszcze by doszło dwa hektary. Więc później yy, zliczę, ile tego wszystkiego mam. Co, mówię wam, cały czas się rozwijam, więc nie wiem dokładnie, ile tego wszystkiego mam. Widzicie. Sypię konkretnie. Wskazówki tam nie umiem nadążyć. Nie no, będę powiększał jeszcze o dwa hektary to pole. Tak, żeby naprawdę było widać, że... Jest, nie jestem ze średnich gospodarzy, ale już bym wtedy to bym zasiał tutaj rzepak będę siał. Tak, tutaj bym siał rzepak. Tak, reszta drzew się bym wtedy pozbył.
Widzicie? Patrzcie. Podchodzę do drzewa i tnę i one znika. Fajny mod, nie? A właśnie. Ja, ja ten mod używam tylko wtedy, gdy... Ale ko, ko, e, kiedy tylko usuwa, usuwam drzewa związane z polem, nie? Owszem, pa, y, robimy tutaj, będziemy chcieli zrobić sobie oba pole. Sąsiad się ucieszy, że będę kupował ziemię od niego, więc no. Już my dawno z sąsiadem o tym gadaliśmy. Powiedział w sumie, że to nie jest zły pomysł, żebym sobie połączył. I jeszcze tylko to. I tam później zrobimy jeszcze i... A to jest tylko to, żeby pola szybko, elegancko zrobić. A na co dzień tego nie używam, tego modu. Tam są jeszcze te drzewa, będę musiał powycinać. Tu, tutaj jakiś, nie? No, stąd będę musiał jeszcze wyciąć. Widzicie? Widzowie, tak tutaj bywa. Jeszcze dwa hektary, więc... No, jeszcze dwa hektary. Właśnie, żeby dwa hektary jeszcze pozyskać, to właśnie będzie naprawdę ogromne pole. Później to policzymy, ile tego wszystkiego pola mam. Pododaję to, sumuję razem z arami i, i wam w następnym odcinku powiem. Więc widzowie, trzymajcie, może dzisiaj ten odcinek będzie trosze, troszkę krótszy niż chcieliście, ale no mm, nie będziecie cały czas oglądać, jak ja koszę pszenżyto, no. Trzymajcie się, do zobaczenia. Łapki w górę, subskrypcje udostępniajcie, lajkujcie, udostępniajcie, subskrybujcie, klikajcie dzwoneczek, jak jest ktoś nowy na kanale. I pozdrowienka dla was, pozdrawiam cały O S P C Comin i cały team mój, pozdrowienka.